Mamy sobotę, a dzieciaczki nie wiedzą, co ze sobą zrobić? Są takie znudzone. Czemu jesteście takie smutne? Chcielibyście mieć coś do roboty? Dzieciaczki są strasznie znudzone. Musisz coś z tym zrobić, superciężarówko. A może karuzela? Śmignijmy się! Nie? Huśtawki też nie? A może sztuczki magiczne? Chcecie zobaczyć magię? Wow! Abracadabra! Podobało się? Chcecie zobaczyć więcej? Abracadabra, Billy zniknie! Gdzie jest Billy? Dzieciaczki chcą więcej. Chcą mega super sztuczkę magiczną. Okej, super ciężarówko, ściągnijmy je na ziemię. Coś nie tak? Nie możesz tego zrobić? I co teraz zrobimy? Super odkurzacz? Doskonale. Abracadabra, odkurzaczowa magia!
Nie zapomnijmy o Billim. Tak, uratowałeś ich, superciężarówko. Doskonale. Ale to była zabawa. Dzieciaczki znów są szczęśliwe. Jeszcze jeden magiczny triczek, superciężarówko? Haha! Tym razem to prawdziwe lody. Smacznego! Wow, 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 chłopaki, a dokąd się tak spieszycie? A, szukacie wielkanocnych jajek? Już coś widzisz, Jerry? A może ty już znalazłeś, Karl? Powodzenia! Karl, zaczekaj, zatrzymaj się! Wow! Wybacz, że przeszkadzam, ale chyba ktoś potrzebuje superciężarówki. O, biedne dzieciaczki nie mogą znaleźć żadnych jajek. Walter za dobrze je schował. Pomożesz im w poszukiwaniach? Ha, w końcu zabawa w chowanego to twoja specjalność. To będzie kaszka z mleczkiem. Już dobrze, dzieciaczki, superciężarówka już tu jest. Razem z Walterem znajdziemy wasze jajka. Okej, zacznijmy poszukiwania. Widziałeś jakieś jajka, Walter? A ty, superciężarówko? Nic. Chwila, zobacz. Czekolada. O, dzieciaczki się zmęczyły. Jaki miły gest, superciężarówko. A może mógłbyś podwieźć dzieciaczki?
Wow, jesteś super samochodem transportowym! Wskakujcie, dzieciaczki, superciężarówka was podwiezie! Czy możemy dalej kontynuować poszukiwania jajek wielkanocnych? Powodzenia w poszukiwaniu, dzieciaczki! Macie już coś? O, zobaczcie, superciężarówka znalazła jajka. Już sobie przypomniałeś, gdzie je schowałeś? W cukierni Carrie? A więc na co czekamy? Jedźmy tam! O nie, co jest nie tak z dzieciaczkami? Chyba masz rację, zobacz, jajka topią się pod wpływem gorąca. Superciężarówko, zrób coś! Użyjesz jednego ze swoich gadżetów? Świetny pomysł! Cofnijcie się trochę i zamknijcie oczy. Ten laser jest bardzo jasny. Wow, dobra robota, superciężarówko. Dzięki temu nie roztopią się, zanim dojedziemy do cukierni Carrie. Haha, już możecie otworzyć oczka. A teraz znajdźmy pozostałe jajka. Hurra, nareszcie mamy je wszystkie. Ale bez ciebie, Karol, nie znaleźlibyśmy ich. O, więcej łakoci? Dziękujemy ci, Kerry. Wszystkim życzymy wesołych świąt. Do zobaczenia. Hej, Jerry, chcesz pobić rekord szybkości? Ben, nie martw się, że nie jesteś taki szybki. Potrafisz robić wiele innych rzeczy. Chcesz jeszcze raz się ścigać? Ben, gdzie byłeś?
Wziąłeś zbiornik energii z ratusza? Ale to może być niebezpieczne. Co? Nie możesz zwolnić? O nie! Karl, mamy problem. Ben nie może się zatrzymać, bo użył zbiornika energii z ratusza. Musisz mu jakoś pomóc.
Hey, hey. Huh. Hmm. Huh. Huh. Hmm. Huh. Huh. Kappa.
Superciężarówko, Ben jedzie zbyt szybko. Może masz jakąś transformację, która pomoże ci go dogonić?
Hey, hey. Hmm. Oh.
Wow, tylko ostrożnie, superciężarówko. Superciężarówko, musisz go natychmiast zatrzymać. On się zbliża do podnoszącego się mostu. Ben, uważaj, most jeszcze się nie zamknął. Superciężarówko, chyba będziesz musiał wykorzystać jeden ze swoich gadżetów. Mechaniczne ramię? Genialne! Ben, nie panikuj! To tylko superciężarówka, która powstrzymuje cię przed wjechaniem na ten otwarty most!
Uff, całe szczęście, że ten most zdołał się zamknąć. Superciężarówko, mam nadzieję, że masz plan B. Uważaj! Wow!
Michumo. Kapa.
Wow, ale trafiłeś! Ben, jesteś już bezpieczny.
Murati Kapa.
Dziękujemy, superciężarówko. Uratowałeś nasze miasto.
Kapa, Maneme.
Do zobaczenia, przyjaciele.
Hej, Ben! Spodziewasz się kogoś w tym labiryncie? A, tam jest Karl! Udało się, Karl! Ukończyłeś labirynt w rekordowym czasie! Oho, chyba ktoś potrzebuje super ciężarówki. Lepiej szybko jedź do bazy. To Chad i Matylda. O, ktoś kradnie rzeczy z plaży?
Debe debe da bara.
Puszki z sokami, piłkę do nogi i piłkę do siatkówki.
Debe da bago. Bara bara yo. Bara bara be. Beda bada beda bada.
Skarb też? Ukradli nawet lornetkę Chada. Chad potrzebuje swojej lornetki do pracy. Kto mógł zrobić coś tak strasznego?
Oh.
Czy to był jakiś pirat? Szybko, super ciężarówko!
Hmm. Huh?
Super ciężarówka już tu jest! Okej, wy dwaj będziecie patrolować brzeg, a tymczasem super ciężarówka pojedzie w głąb plaży.
Nigdzie ani śladu po tym piracie, co? Dalej nic? Może powinieneś się transformować superciężarówką? Super helikopter? Doskonale! Wow, teraz wszystko widzisz jak na dłoni.
Oh.
Tu dalej nic nie widać. I tutaj też nic. Tak szukanie igły w stogu siana. A, tu jesteś, mały piracie. Mamy cię! O nie, on ma problem. Nie może wjechać na ten kamień. Super ciężarówko, jak go dosięgniesz z powietrza? O nie, on się obsuwa do wody. Pospiesz się, super ciężarówko, albo nasz pirat wpadnie do wody.
Oh.
Świetny pomysł. Użyj swojego gadżetu. Tylko spokojnie, mały piracie. Super ciężarówka panuje nad sytuacją. Ło, mało brakowało, ale złapałeś go. Dobra robota, super helikopterze. Spisałeś się na medal. Ahoj, super ciężarówko. Dziękujemy, że uratowałeś naszego pirata, a wraz z nim nasze skarby. Te złote monety to jest właśnie jego skarb. Do zobaczenia wkrótce, moi przyjaciele. Ahoj! Proszę bardzo, akcja już od rana.
Kappa. Na.
Niezły chwyt, superciężarówko. Mamy sygnał, ktoś potrzebuje superciężarówki. Walter! Babs pomagała uporządkować stogi sianka dla Bena, kiedy nagle przyjechały dzieciaczki i zaczęły psocić. Przez to kombajn Babs nie może dokończyć pracy, a ona nie chce zawieść Bena. No pięknie, wpadła w błoto i do tego przebiła oponę.
Ha. Ha ha. Ha ha. Ha. Hmm. Wahaha. Oh. Ha shin baraba.
Oh.
Oh. Oh.
Zgadza się, najpierw musimy pozbyć się tego błota.
Oh.
Dzieciaczki, już wystarczy. Zobaczcie, jak jesteście brudne.
Aha. Mhm. Ah. Ha shim. Ah, yamanama.
Zobaczcie, co narobiłyście. Kombajn Babs jest smutna.
Aha.
Zgadza się, superciężarówko. Dzieci zawsze będą dziećmi.
Baby boo.
Transformowałeś się w walec?
Namaba, Ali bebe.
Ach, teraz rozumiem. Wyrównasz ziemię tak, żeby Babs znów mogła po niej jeździć. Dobry pomysł, dzieciaczki. Wy też powinniście pomóc. Dobra robota, superciężarówko.
Ha ha. Oh, Maya mama.
Znów mamy dostęp do stodoły.
Mm-hmm. Aya namaya. Huh?
Wow, superciężarówka jest strongmanem.
Hey hey.
Brawo, moi przyjaciele, dobra robota.
Ha ha. Namaya nama ha yamanawa.
A, jest jeszcze jedna sprawa. Musimy naprawić przebitą oponę Babs. Tak, dzieciaczki, powinniście ją przeprosić.
Mm-hmm. Aya namaya. Huh. Uh-huh. Ha ha.
A może użyjesz swojego gadżetu, superciężarówko?
Aha. Mm-hmm. Aya mama yawa. Ha ha. Hey hey. Uh-huh.
Laser?
Hey hey.
Wow! Opona jest naprawiona! Brawo! Wow! Ben zupełnie nie spodziewał się tego wielkiego dinozaura z sianka! Haha, miłej zabawy, dzieciaczki!
Oh. Ha ha.
Ups!
Huh?
Ktoś potrzebuje superciężarówki! Jedźmy!
Uh-huh. Uh-huh.
Skuter Chad i trzy dzieciaczki bawią się w piratów na plaży. Zadaniem dzieciaczków jest odnalezienie trzech skarbów, które Chad ukrył gdzieś na plaży. O, to Chad! Niestety dzieciaczki bardzo boją się pirata ducha i nie mogą odnaleźć skarbów.
Hashin.
Pomożesz im, Carl?
Uh-huh.
Balaba, balaba. Ha, ayaba
Tak jest, ruszajmy na przygodę! O nie, to ten pirat duch!
Huh? Ha, ayamanu.
Chyba musimy zmienić taktykę.
Uh-huh. Balaba, ba.
Ha, to może być dobry pomysł.
Ayaba. Mm-hmm.
Tak jest, superciężarówka wie, jak poradzić sobie z tym piratem. Dzieciaczki, szybko wjeżdżajcie! Będziecie ukryte za tą kurtyną. Wow, ale to było super! Tak jest, mamy już pierwszy skarb. I już mamy drugą skrzynię. Świetna robota! Została tylko jeszcze jedna skrzynia. O nie, pirat duch zobaczył, gdzie są dzieciaczki. On nam nie pozwoli zabrać tej skrzyni.
Ayamano.
I co zrobimy teraz?
Hmm. Ha ha ha. Uh-huh.
Superciężarówko, co robisz?
Ana moyo babo.
Aha, chcesz go zahipnotyzować?
Ha. Mm-hmm. Ha.
Tak, mamy ostatnią skrzynię! I nasz duch pirat wpadł do wody!
Ha ha. Uh-huh.
Wow, tylko spójrzcie na tą kolekcję! A w środku są lody! Tak! Ależ to była świetna zabawa!
Na baba.